Siemanko, tu Gamincio, witam was po tej przerwie w cyklu recenzja anime Mikan Enikki, czyli Mikan pomarańczowy kot. Tak, wiem, piszę tam pomarańczowy. Co zjadłem, ojejku, jejku. Mniejsza z tym, emitowany był w polskiej telewizji na kanale T V N od szesnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku do osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Liczył sobie trzydzieści jeden odcinków plus specjal, który nigdy był nie emitowany w telewizji. Specjal można znaleźć gdzieś na internecie w wersji angielskiej lub w wersji japońskiej z angielskimi napisami. Studio, które odpowiada za anime, to jest Nippon Animation. Czas trwania każdego odcinka dwadzieścia trzy minuty. Włączając to intro i outro, czyli intro i no, końcową piosenkę. Jest to gatunek komedia, romans tak po trochu i okruchu życia. Dlaczego romans? Bo są tam takie romanse, że chłopak się zakochuje w dziewczynie, kot się zakochuje u płci, u płci przeciwnej, czyli kocicy, no. Plusy to animacja piękna, ręcznie rysowana animacja taka w starym stylu jeszcze, bo to nawet widać. Jest taki lekki humor, że troszkę taki sytuacyjny z kotów, z ludzi, z niektórych postaci. Tła są przepięknie rysowane, tak jak już podkreśliłem, piękne tła, gdzie jest, gdzie można wyhaczyć każdy najdrobniejszy szczegół na taką kreskę, która była rysowana, taką, no przepiękne to jest. Muzyka to jest coś genialnego, muzyka, czyli opening jak i ending, no coś pięknie się komponuje w tle, no i piosenka taka jedna w tle, no to przepięknie zrobione, poprowadzone. I ona jest poważnie, śmiesznie, wesoło. Postacie są przecudownie rozpisane. Każda postać ma jakiś swój charakter i co najlepsze, każda postać coś tego anime wnosi. Nawet się pojawia chociaż na chwilę, albo na ułamek sekundy, to, to coś wnosi do fabuły. To nie takich postaci, które są, że tylko po to, żeby pojawić się i zniknąć, a później już o nic nie było wspomniane, nic. Są takie właśnie postacie, które się pojawiają i coś wnoszą do tej fabuły. Bo później są ukrócają tej fabuły i to jest pięknie poprowadzone. I tu jest właśnie jedna wada tego anime. Anime jest jakby przerwane, po prostu brakuje takiego domknięcia. Dlaczego? Otóż wam powiem, że anime się kończy na trzydziestym odcinku, jest specjalny, nawet ten specjal nawet nic nie wnosi do Do fabuły. To jest taki oddzielny specjal po prostu o Mikanie i jego rodzinie. A to w ogóle nic nie wnosi, to jest nie takie jakby, anime wygląda na niedokończony po prostu. Jak po prostu twórcy się wypalili i nie mieli pomysłów, jak je skończyć. Na szczęście, z tego co wiem, istnieje manga o tytule Mikan Enikki, którą można znaleźć po inter- na internetach po japońsku, czy po angielsku, czy nawet kupić bodajże. A żałuję, że żadne studio polskie nie wykupiło prawa do tej mangi, nie przetłumaczyło na polski. Z chęcią bym kupił, przeczytał po polsku, żeby wiedzieć, co dalej było. Serio. To co, powiem tylko, że jeszcze się widzimy jutro w filmie, który będzie bardzo mocny, bo to będzie horror z kolejnej kategorii tej durne filmy. I jutro wraca kolejny cykl, który kiedyś istniał na tym kanale, że czytałem tam komentarze ludzi, yy, odpowiadałem na pytania. Czyli w niedzielę to będzie ten cykl. Jutro będzie ten horror, a my się słyszymy jutro, tak? No to co, mogę to powiedzieć. Miłego dnia wszystkim. Aha, i anime jest targetowany bardziej do takiej młodszej widowni i bardziej miłośników kotów. Ale ja myślę, że się może spodobać każdemu człowiekowi raczej. Raczej ja też jestem miłośnikiem psów i kotów, a mi się podobało. Szczególnie te koty mówiące właśnie i to jest tak, tak i to są i to są właśnie takie postaci, to są, to są koty, mówiące koty, inne zwierzęta mówiące, czyli psy mówiące, ludzie, ich dziwne skłonności, fetysze, zalety, wady, no. Zresztą, kto chce, to może anime znaleźć na YouTube, bez problemu, to anime na YouTube. Co ciekawe, na YouTube znajdziemy wszystkie odcinki bez specjala, plus jeden odcinek, ten właśnie pierwszy, jest tylko chyba z lektorem polskim, bo nigdzie nie natrafiłem na, pols- na polskim dubbingie ten pierwszy odcinek. A później już dalej są już z dubbingiem. To chyba tak po prostu nie wiedzieli, że to nie będzie miał dubbing i po prostu już robi ten dubbing po prostu podczas kręcenia jakby tych serialów. Może tak wyszło, nie wiem. No to tak, teraz się już rozgadałem trochę za długo. To na razie cześć i powiem do gwiazd, Datte bajo.